Chętnie będzie taniej niż to, co płacę dotychczas.
Witamy serdecznie, kolejowi Mikołajowie z kocham kolej kropka p l, Igor Wójciak, Jurek Zuba. Zgodnie z naszą obietnicą dla każdego pasażera płyta kolędowa Bieszczadersów. Zaczynamy tą naszą mini akcję. Dawaj.
Witamy jeszcze raz, bo was, was już znamy. Proszę bardzo, na początek od Mikołaja.
Dziękuję bardzo.
Po porządnej, po porządnej płycie dla każdego.
I proszę nas polecać na Facebooku kocham kolej kropka p l.
Na dobry początek. I reszta ekipy następny raz jedzie, prawda?
Jedzie, na pewno.
Dobra, dawaj dalej, Mikołaju.
Bierzemy pudło, mamy tego troszeczkę.
Tak jest, tak, tak.
Witamy na pokładzie Żaczka. Rozdajemy porządne płyty od Mikołaja, bardzo proszę i zachęcamy do dalszej jazdy. Wiktoria, proszę bardzo. Tata, proszę bardzo. Poczekajcie na mnie.
Tylko niech pan poczeka na nas, bo my musimy... Najlepsze życzenia od kocham kolej kropka p l.
Jurka płyta, tak? Proszę, proszę, dzień dobry. Witamy na pokładzie od Mikołaja na dobry początek, proszę bardzo. Na dobry początek dobra płyta.
Dzień dobry.
Proszę dalej, proszę dalej, proszę bardzo.
Drodzy Państwo, na koniec pracowitej niedzieli a część ekipy kocham kolej kropka p l w osobach doktora Wójciaka oraz
Oraz Jurka Zuby.
życzę Wam zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego kolejowego roku i oczywiście specjalne pozdrowienia dla pasażerów Bieszczadzkiego Żaczka. Bądźcie z nami, jeźdźcie tym pociągiem, bo on jest specjalnie dla Was. Wszystkiego dobrego.
Zapraszamy już w najbliższy wtorek, piętnasta pięćdziesiąt jeden, odjazd z Rzeszowa. Do zobaczenia.